Urozmaicona polodowcowa rzeźba terenu z malowniczymi wzgórzami morenowymi, pomiędzy którymi silnie meandruje rzeka Wel. Duże zróżnicowanie krajobrazowe i siedliskowe, stosunkowo niewielka gęstość zaludnienia oraz oddalenie od większych ośrodków miejskich i przemysłowych sprzyjają bogactwu fauny i flory. To miejsce trzeba zobaczyć. Zapraszamy do Welskiego Parku Krajobrazowego. Powierzchnia Welskiego Parku Krajobrazowego to ponad dwadzieścia tysięcy hektarów. Położony jest na południowo-zachodnim skraju województwa warmińsko-mazurskiego na terenie dwóch powiatów, działdowskiego i nowomiejskiego. W najbliższej okolicy parku znajduje się siedem obszarów chronionego krajobrazu, które stanowią otulinę parku o łącznej powierzchni ponad szesnastu tysięcy hektarów. Obszar Welskiego Parku Krajobrazowego znajduje się w zlewni największego lewobrzeżnego dopływu Drwęcy, rzeki Wel. Występują tu cieki, jeziora i zbiorniki naturalne i sztuczne, mokradła stałe i okresowe oraz źródliska. Dzięki takiemu urozmaiceniu park wypełnia bogata fauna i flora. Wśród licznych ciekawych miejsc warto zwrócić uwagę na cztery rezerwaty przyrody znajdujące się na terenie parku. Ostrów Tarczyński to półwysep usytuowany pomiędzy dwoma jeziorami rynnowymi, Grądy i Tarczyńskim, a od północy oddzielony od lądu rzeką Wel, tak zwaną Krótką Rzeką. Rezerwat obejmuje bór mieszany z fragmentami boru bagiennego i olsu. Najchętniej odwiedzanym i najbardziej spektakularnym rezerwatem pod kątem krajobrazowym jest rezerwat Piekiełko. Obejmuje ochroną przełomowy odcinek doliny rzeki Wel o długości około półtora kilometra. Dzięki niedostępności tych terenów dla gospodarki człowieka na stromych zboczach zachowała się naturalna roślinność leśna. Rzeka Wel w rezerwacie przybiera niemal górski charakter z wartkim nurtem i kamienistym dnem, co tworzy doskonałe warunki do tarła ryb łososiowatych. Na kamienistym dnie rzeki występuje krasnorost Hildenbrandia rzeczna, tworzący na kamieniach zanurzonych w nurcie rzeki skorupiaste plechy koloru czerwonego. Ciekawostką jest to, że jest wskaźnikiem wód czystych i dobrze natlenionych. Dla osób lubiących aktywne spędzanie czasu jest to również świetne, ale i trudne miejsce na kajaki. Na terenie Welskiego Parku Krajobrazowego znajduje się sześć użytków ekologicznych, w tym koszelewki. Obejmują kompleks zmeliorowanego torfowiska niskiego z miejscami, w których niegdyś wydobywano torf.
W granicach Welskiego Parku Krajobrazowego znajduje się wiele pomników przyrody, a zdecydowaną większość z nich stanowią pojedyncze drzewa. Na szczególną uwagę zasługuje grusza pospolita w Wąpiersku, gdyż drzewa owocowe rzadko zostają pomnikami przyrody. Poza walorami przyrodniczymi w siedzibie Welskiego Parku Krajobrazowego w Wieleniu znajduje się bogata baza edukacyjna. Tu odbywają się lekcje muzealne dotyczące dziedzictwa kulturowego regionu oraz przyrody doliny rzeki Wel. Sąsiedztwo siedziby zagospodarowane zostało w liczne urządzenia edukacyjne. Wyjątkową atrakcją jest przeskalowany model mrowiska, który pozwala poznać życie mrówek od środka. Znacznie mniej przyziemne są dzikie owady zapylające. W Welskim Parku Krajobrazowym poświęca im się wiele uwagi. Całe rodziny poznają ich życie i znaczenie dzięki prelekcjom i warsztatom. Owady te były w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku po raz pierwszy monitorowane. Studenci i naukowcy z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego prowadzili badania i obserwacje owadów zapylających po to, by przeanalizować skład taksonomiczny owadów zapylających na terenie parku z uwzględnieniem obszarów o różnych sposobach użytkowania i ochrony. Badania prowadzone były między innymi na użytku ekologicznym koszelewki, na łąkach wokół siedziby parku w Wieleniu, na wzgórzu morenowym w Prusach oraz na siedliskach roślinności ruderalnej w Lidzbarku. Są także kolejne plany związane z dzikimi zapylaczami. Welski Park Krajobrazowy inspiruje i zachęca do odwiedzin już w samym Lidzbarku Welskim, gdzie stoi wieża widokowa tuż przy ujściu rzeki Wel do jeziora Lidzbarskiego. Obiekt usytuowany jest na cyplu, tak zwanym kutlu, który jest aktywnym stożkiem delty. Rzeka Wel cały czas, nanosząc materiał, powiększa stożek delty, w wyniku czego ta część jeziora Lidzbarskiego jest stopniowo zasypywana przez rozległą deltę Welu.
Z wieży roztacza się widok wzdłuż osi jeziora Rynnowego, które ma charakterystyczny, wydłużony kształt. Co kryje się dalej? Trochę już wiecie, ale to dopiero początek tego, co jeszcze można tu zobaczyć.